Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Dzisiaj horoskop dla Was tygodniowy, moi drodzy, od 14 do 20 czerwca. Dla bliźniąt, wagi, wodnika. Ja, moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję ze swojej strony za oglądanie kanału, za przemiłe komentarze. Myślę, że u Was wszystko w porządku, czujecie się zdrowo, bezpiecznie, także zaczynamy. Bliźnięta. Od 14 do 20 czerwca. Bliźnięta. Karty Lenormand. No i oczywiście odpowiedź anielska. Kochani, poniedziałek, zawiesicie się trochę przemyślenia, jest wisielec, zastanowienie się nad swoim życiem. Tu jest taka przerwa, tak? Taki przerywnik życiowy. Coś może nie przychodzi do Was od razu, tylko na coś trzeba poczekać, tak? We wtorek już są ciekawe energie, dobra rodzina koło Was, dobrze spędzony czas, radość, rozmowy o Waszym domu, o domownikach. Środa. Myślę, że niektóre osoby będą się dokształcały, niektóre osoby mogą tutaj blokować się trochę, albo też rozmawiać ze starszą osobą. Oczekujecie czegoś w środę, że dokonacie, ale to jest mądre takie postępowanie, działanie, które jest Wam właśnie pisane na tą środę, że tutaj co będziecie, cokolwiek nie będziecie robić, to będziecie robić mądrze, dobrze i tak skutecznie. Pomimo, że troszeczkę wycofani jesteście, to Wy wiecie, czego chcecie i do czego dążycie. W czwartek cesarzowa rozmowa z kobietą, czujecie się bardzo komfortowo, możliwe właśnie, że spotkanie z koleżanką, ale też, kochani, coś dla siebie można zrobić w czwartek. Ufarbować sobie włosy, iść do fryzjera, czy do kosmetyczki, czy kupić sobie jakiś drobiazg. W piątek, moi drodzy, zaprzyjaźniacie się z kimś, oczyszczeni, taka równowaga życiowa, balans, zadowolenie, spokojny bardzo piątek.
Sobota, ktoś, plotkarz jakiś młody, jakaś osoba, która jest niedojrzała, niedoświadczona, może być trochę problematyczna, ale to nie są duże problemy. W sobotę do pokonania i niedziela, As monet, nowy początek w finansach, nowy początek ogólnie w życiu. Może znajdujecie jakiś fajny pomysł na robienie czegoś, czy pieniędzy, czy, moi drodzy, nowy pomysł ogólnie, który Wam wpada do głowy i trzymacie się tego. Także tutaj jest fajny tydzień, bardzo spokojny. Ja bym powiedziała, że oczyszczający, poczujecie się w równowadze i w balansie życiowym. Lenormand mówi o Waszym domu bezpiecznym, o prezencie i o małych radościach. A jeśli teraz sobie myślicie nad jakimś pytaniem, nad jakąś myślą, karty anielskie odpowiadają Wam, że to się spełni w przeciągu roku, także spokojnie dążycie do celu. Ja pozdrawiam Was, życzę dużo zdrowia, bo o zdrowiu chyba nie powiedziałam. W zdrowiu może być powracający jakiś ból, ból zęba, ból głowy na przykład, problemy skórne, dermatologiczne, no i nogi mogą dokuczać. Także to by było na tyle dla bliźniąt. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam w wagę. Od 14 do 20 czerwca. Tarot, proszę daj rady wskazówki dla wagi. Karty Lenormand i anielska odpowiedź. Kochani, zaczniemy od tarota. Poniedziałek jakieś straty, refleksje, smuteczki Was dopadną, ale to chwilowa energia, bo już we wtorek czeka Was przyjazd kogoś z przeszłości, spotkanie z kimś z przeszłości, kto rozjaśni Wasze troski, rozwieje jakieś frustracje we wtorek. Ktoś bardzo uczynny.
Może być też randkowanie, podrywanie we wtorek. W środę decyzja do podjęcia, dalsza droga. Trzeba będzie się zastanowić, co robicie dalej, ale najlepiej się ruszyć z miejsca. Ale dwójka daje szansę i macie szansę na podjęcie dobrej decyzji w środę, przepraszam. W czwartek koło fortuny. Myślę, że w środę macie przygotowania do podróży, a w czwartek macie podróż. Podróż możliwe, że z przeznaczenia. Koło zatoczyło, koło fortuny zatoczyło koło, wasze przeznaczenie i los pozytywnie Was wspiera w czwartek. Kochani, możecie kupić los na loterii w czwartek. W piątek rozmowy, umowy do podpisywania z mężczyzną, dobre perspektywy. Moi drodzy, jest tutaj pewna dominacja w piątek, ale poradzicie sobie. Dominacja może być nad Wami, tak? Bo może trzeba będzie się tutaj o coś zapytać, poprosić. Może ktoś z przełożonych być bardzo ważny, tak? W sobotę <clears throat> harmonia, radość, podejmowanie decyzji z partnerem, dobra miłość koło Was i w niedzielę podróż. Gdzieś wyruszacie, wybieracie się. Myślę, że dla przyjemności. W zdrowiu układ pokarmowy, uwagi, narządy takie jak pęcherz, układ moczowy, powiem tak ogólnie, no i moi drodzy, na układ pokarmowy, żołądek, trzustka, jelita, tu wszystko właśnie zagrożone trochę. Karty Lenormand mówią o umowie, rozwiązanie niejasności, problemów poprzez umowę. Karty anielskie dla Was mają odpowiedź, kochani. Poproś innych o wsparcie. Także, moi drodzy, wiecie, co macie robić. Pamiętajcie, że anioły potrzebują głośnej podpowiedzi i głośnego poproszenia je o coś. Także wybieracie sobie swojego anioła albo macie już swojego anioła stróża, Archaniele Gabrielu albo Rafaelu, pomóż mi w danej sytuacji, tak? Albo też, kochani, poproście innych o wsparcie, nie tylko górę, ale też osoby z naszego otoczenia. Także waga, taka podpowiedź dla Was. Poradzicie sobie ze wszystkim. Ja życzę dużo zdrowia i pozytywnie załatwionych Waszych spraw, Waszych umów. No i teraz wodniczek.
Przechodzimy do wodnika. Od 14, ja tylko przypomnę, do 20 czerwca, moje drogie wodniki. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Karty Lenormand. Och, tu wypadły, widzicie? To musimy wyjąć. Wypadły 4, więc będą... Wypadły 3, to razem 4. I anielska odpowiedź dla Was, którą przeczytam za chwilę. I zaczynamy od poniedziałku. Jest koło Was oszukaństwo, złodziejstwo, także trzeba uważać, bo ktoś jest nieszczery, fałszywy od poniedziałku. Może coś wykonać za Waszymi plecami. We wtorek dobre rady, dobre finanse, coś przychodzi do Was super, ponieważ macie wtorek, środa, czwartek monety. Wtorek wsparcie, środa dużo pracy, ale też, moi drodzy, pieniądze. Pieniądze przychodzą do Was może nie tylko z pracy w środę. Mogą też przyjść ze spadku, z jakiejś wygranej, od rodziny. Tu są finanse, które są jak na dłoni. W czwartek dużo też będziecie pracować i też wiecie, za co pracujecie w czwartek. Piątek nowy pomysł przyjdzie Wam do głowy, może nowy początek w pracy. No, prezent możecie otrzymać, także tutaj jest coś dobrego. W sobotę oczekiwania na jakieś dodatkowe pieniądze, może też będziecie rutynowo coś tutaj działać w domu. Także dużo pracy być może w domu Was czeka w sobotę. I w niedzielę harmonia, radość, wsparcie od rodziny, od najbliższych, spotkania na zewnątrz, w ogrodzie, piękna niedziela. Moi drodzy, Lenormand mówi o rozmowach, plotkach, jest trochę radości, oczywiście koło Was, ale też są osoby fałszywe, które są tak fałszywe, że tutaj powodują Wam straty. Uważajcie na to. Tu się potwierdza z tarotem. Są straty, jest oszust już od poniedziałku, także trzeba zwrócić na to uwagę. Zdrowie, mogą być przeziębienia, moi drodzy, ból kolan. Może trzeba zmienić lekarza. Tu jest Przeprowadzenie badań na ten tydzień u niektórych. Także przeziębienia mogą dokuczać. Ale kochani, nie martwcie się, nie jest tak źle w Waszym zdrowiu, a aniołowie Wam tutaj podpowiadają. Medytacja przyniesie odpowiedź. Odpowiedź dostaniecie poprzez medytację. Dla niektórych medytacją, pamiętajcie, to nie jest tylko klepanie formułek, może to jest modlitwa, tak? Dla niektórych może to być, moi drodzy, joga. Dla niektórych może to być całkiem co innego, tak? Zależy, w co wierzymy, kochani, co nam przynosi ulgę. Także róbmy, medytujmy, rozmawiajmy z wszechświatem, z górą i szukajmy właśnie odpowiedzi nie tylko wśród naszego otoczenia, ale także duchowo. Duchowo naszego serca słuchajmy i medytujmy. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkie wodniki. Zachęcam do oglądania mojego kanału. Do usłyszenia, moi drodzy.